No, jak widać, w parku siedzą ludzie, piją niestety tanie piwo. Siedziałoby ich więcej, tych wszystkich pijoków, ale niestety jest tak, a nie inaczej. Nie z powodu wirusa, tylko z powodu tego właśnie domku, który tu kurde właśnie filmuję. Postawili to nowe, taki nowy kompleks tutaj. Jeszcze puste jest. I chodzi o to, że po prostu, żeby to postawić, musieli obalić ten stary kiosk, który płacił, Turek go trzymał. Właściwie siostra od takiego Turka jednego go trzymała i ten. No i tam chodziło się, kupiowało się zimne piwko i było dobrze. A jako że yy, no postawili po prostu na tym miejscu coś nowego, pomyśleli o tym, żeby kiosk był, ale kiosk niestety jak na razie przynajmniej nie powstał, bo trzeba płacić potrójną, potrójny czynsz. U nas się to Miete nazywa. Potrójny czynsz trzeba płacić i z tego właśnie, z tego właśnie względu najzwyczajniej Turek kiosku nie otwarł. I dlatego pijoki nie mają, kurde, chłodnego piwka. A mamy, dzisiaj jest dziewiąty czwarty, mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa stopnie. O tu kurde, dwadzieścia dwa stopnie. siedemnasta trzydzieści, także jestem w krótkim rękawku, żebyście nie myśleli, że tam na Syberii siedzę czy coś takiego. No i tak. Jedziemy tutaj, kurde, zobaczymy, jak to tu wygląda. No, skupiska ludzi, ludziska są, łażą, siedzą i tak dalej. Oni teraz kupują tu w tym, to jest, to jest Pennymarkt, oni teraz kupują tutaj w tym sklepie takie tanie puszkowe i walą je po prostu browarki sobie. Tanie browarki, a tak ogólnie to się no nic ciekawego nie dzieje, no nie zmieniło się nic ciekawego. Murzyn jedzie na rowerze. Dzieci zamiast na szpilplacu się bawią tu na tym, na chodniku, na, śro- <laughs> na środku. Ten się ubrał jak na zima. A jeszcze wjadymy z tej strony zobaczyć.
I mamuśki zapierdzielają, każda ma po pięć sześć dzieci. Bo to wiadomo, nie? To jest takie, żeby ten Kindergeld załapać, to jest taki, jak się to godo, taki niemiecki pięćset plus. Tylko trochę więcej waży. No i tyle. Ja tu autem nie wiada, szkoda. Tu siedzi, kurde, jakiś Ronaldo z jego trzema braćmi i napierdalają w grach na komórkach. <laughs> Czyli nic się praktycznie nie zmieniło. Jak ktoś y, ma potrzebę założenia maski, no niekoniecznie mojego patentu, ale ogólnie w ogóle maski, to może ją bez problemu założyć i nikomu się tu krzywda nie stanie. Ale większość, większość ludzi normalnie funkcjonuje, wszystko się normalnie dzieje. Ci w takich wózeczkach tych, kurde, niebieskich, tych zielonych, to oni przeważnie rozwożą te gazety. Ach. Także znacie ten, kurde, temat z filmu Dzień Świra, nie? Pisze do mnie Rossmann, Pizza Hut, młode koziczki gdzieś szły i no, gazety przychodzą w takich, się wyciągłem ze skrzynki, przychodzą w takich zapakowanych paczkach takich tego, zafoliowanych, ale tak zawsze było, to nie jest z powodu wirusa, no bo gdzieś ta folia też trzeba zużyć, nie? O, tu się wpierdolił jakiś ciućmok zaś jak zwykle. Jakiś ciućmok się wpierdzielił tu. No, a ja teraz jadę, nawet nie wiem gdzie. Jadę po prostu się oddzielić od barachła. Czyli najprawdopodobniej pojadę, pojadę sobie do lasu. No chyba tak będzie najkrótsza droga tutaj. Muszę ta kamera pierońsko trzymać, jeszcze żebym tych przyklejków nie zrobił. A nie ma czasu, nie ma weny na nic. Kurde, wirus jest, trzeba się chronić, nie wolno nic tam robić. <laughs> I tak to ta sprawa wygląda. A teraz by się przydało trochę gazu dodać, bo zaraz będzie czerwone.
Kiedyś mi tu z prawej jeden wyskoczył, ciekawa sytuacja była. Ale miałem, kurde, ten. Jechałem wtedy bardziej, bardziej lichszym autem jak on. Bym jechał takim e, kapkę mocniejszym, znaczy się z dłuższą maską, to bym go przytulił. A tak się robi. Przynajmniej powinno. Takie midi kiedyś skasowałem, ale bogato było. Wymusił mi pierwszeństwo właśnie z prawej strony. No, rolniki działają, traktory jeżdżą. Wszystko się dzieje tak jak ma być. Autostrada zaś kurczę pełno, ale dobrze, że na nia nie muszę jechać. Nie muszę na nia jechać. Ten biegnie, ta jedzie. Odwrotnie powinno wyglądać, bo z tego co ona miała dwa kilo za dużo chyba na tutaj, na boczkach. Także ona powinna zapierdzielać, a on na rowerze jechać. Kolarz jedzie z wyścigu pokoju, jeden ostatni jeszcze chyba. Spóźnił gdzieś, nawigacja mu wysiadła. No i chciałem wam taką relację zdać z tego, co się dzisiaj dzieje. Dzisiaj chyba jest czwartek dziewiąty. Z tego co pamiętam, zaraz na komórce jeszcze zajrzymy, żeby było kurczę, na pewniaka. Tylko nie umiem jej wydobyć, bo siedzę, kurczę, fix. O, właśnie. Trzeba te kieszenie inaczej, kurde, przyszyć do spodni, bo one są w złym miejscu. I co tu pokazuje nam? siedemdziesiąt jeden procent baterii. To bardzo malutkie cyferki tu są. Muszę najpierw kamera przytrzymać. Aha. Coś mi tam jeszcze klaproci w bagażniku. No Aldi funkcjonuje. Widzę, że jakiś kurde grill. Coś tam sprzedawają. Te... Ja się muszę tutaj wypakować i jademy do tego Aldika na chwilę, no. Bo mam stresa. No. Tu jakieś kurde. Odsunął się kapkę dalej, bo wiedział, że mam wirusa. Nie uciekł całkiem. To uciekł i ten. Kurde, rowerzyści za mną, jedźcie, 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 ojciec, jedź, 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 kurczę, fix. Czemu tu jest tak ciepło w tym aucie? Bo klimę nie ma, kurde, załączone. A, właśnie. Zaro lepiej. Tylko wam tam zaś syczeć będzie z przodu, dlatego ja tak właśnie nie załączę. Syczy pieruństwo. Musimy tu nawrócić, ja tu mam zamiar, kurde, teraz oberka walnąć. Trzeba wstrzymać. I to takie jest, kurczę.
Ja widzę, że to jakoś smarkula z zakupami ciśnie. I teraz tak. Co oni tam w tym Aldiku sprzedawają? To mnie kurde interesuje. Jakiś węgiel drzewny to chyba jest. Wczoraj zagadałem do takiej ładnej kurde panienki. Yy, obiecała mi dać mi numer telefonu. Z, zdalnie nie było czasu, bo ona miała tam robota, bo ona była w pracy. Sama walczyła przeciwko wirusowi, to jej też powiedziałem, nie? Że mówię jej na, na an der vorderste Front yy, kämpfen Sie alleine mit, gegen den Virus, nie? I, i tego. A ona ten <laughs> się uśmiechła i tak dalej. I ja gadam, kurczę, że jak będzie potrzebować pomocy, taka zagadanka to była, nie? Że jak będzie potrzebować pomocy, to trzeba ten. To ja jej chętnie, chętnie pomogę, tylko wirus się musi sko- <laughs> skończyć, żeby my te dwa metry nie musieli tego utrzymywać, nie? I tak dalej. W każdym bądź razie obiecała, że numer do telefonu, także się skontaktation, bo ona tam będzie jeszcze więcej gazdować. Ja muszę, kurde, tylko tu zobaczyć na, na tej komórce. Kalender, kalender, kurczę, te epsy, epsy, to wszystko tak czeka wykończę. Jaka jest ten pieroński kalender? Kamera galerii, kurczę, kaj ten kalender. Ja nie patrzę nawet na kalendarz, bo ja nawet nie chcę wiedzieć, który jest ten. Gdzie to gówno jest? Bo teraz po tej zmianie to mi się to inne kolory zrobiły. Ta, tu jest kalender, tu mamy dzisiaj. O, dziewiąty april, nie? dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. No. To wiemy co, wiemy aby jaki dzień jest, bo ja to tak przypuszczę na, na oko tak tylko. Ale na oko to wiecie jak jest. Tak, jestem trochę niewyspany, kurczę, chociaż dzisiaj